Czy te gry się dobrze zestarzały? Dzisiaj znowu mamy dla Was dwa konkretne przykłady i opowiemy. Już teraz zdradzimy, jeden się źle zestarzał, drugi całkiem nieźle.
Tak, powracamy, bo obiecaliśmy, że to będzie seria, więc jest seria. Choćby miała trwać tylko dwa odcinki. A w ogóle to witamy się z Wami Łukasz.
I Radek.
Okej, dzisiaj sięgamy naprawdę do głębi celulozy, bo będzie prawdziwy klasyk, no i straszny staroć. A będzie to, uwaga, aż dziwne, że nie w białych rękawiczkach, Ravenloft, przygoda do Advanced Dungeons and Dragons, yy, wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Mam tutaj oryginał, który prawdę powiedziawszy boję się nawet kartkować, więc, yy, więc żeby, no, by the way, to się nie rozpada.
Ja go nawet nie dotykam.
Wtedy była taka moda, że okładka yy, i dodatkowe materiały, takie jak mapy, nie były zszywane, tak żebyśmy nie musieli tego rozpruwać, tylko to wszystko było po prostu złożone. Tutaj mamy mapkę taktyczną Barovii, tutaj ten zamek Ravenloft i tak dalej, a sam
No w ogóle widać, w ogóle widać ten klasyczny, stary styl, ale mimo tego to wygląda pięknie. W sensie, nie wiem, Łukasz, trzymałeś, trzymałeś to w sejfie chyba, rewelka.
jest idealnie zachowane. Mm. No, blisko. <laughs> W każdym razie, żeby nie obawiać się, że w którymś momencie podczas czytania, przeczytałem ten moduł przynajmniej kilka razy, żeby nie obawiać się, że podczas czytania mi się to rozpadnie, kupiłem sobie <laughs> jeszcze print on demand dokładnie tego samego i tym już mogę rzucać i zrzymać się nad tym, nie ma problemu. Oczywiście to jest całość, tak, mapki są po prostu na końcu dodane, zresztą wydrukowane. No muszę przyznać, że w bardzo dobrej jakości wygląda to niemal identycznie, no poza tym, że jest to zwykła klejona książeczka. No dobra, <clears throat> ale nie o jakości wydania, chociaż to też chyba ciekawy temat, ale o zawartości. Ravenloft jest to przygoda chyba najbardziej rozpozna-, jedna z najbardziej rozpoznawalnych, jedna z najbardziej klasycznych przygód do, do Dungeons and Dragons wśród takich tools jak Tomb of Horrors bym ją wymieniał. Także każdy, kto interesuje się chociaż troszkę D D Kami, o tej przygodzie przynajmniej słyszał czy słyszała. Autorami jest małżeństwo Tracy i Laura Hickman. E, tak, małżeństwo, nie siostry, jak często się słyszy, y, zwłaszcza na YouTubie. To nie są siostry Tracy i Laura, to jest Tracy i jego żona y, Laura. No, tak wyszło. E, co ciekawe, tylko Tracy Hickman pracował w T S R, bo wtedy Dungeons and Dragons było jeszcze w swojej macierzystej firmie, y, zanim Wizards of the Coast wykupiło T S R.
E, tylko Tracy tam pracował, natomiast pisali swoje przygody i różne inne rzeczy do dedeków razem i tutaj zostało to uwzględnione. Mamy Laurę wymienioną wśród autorów, mimo że zostało to stworzone formalnie przez Tracy'ego jako pracownika T S R. Ale <clears throat> Tactical Studies Rules. <laughs> To jest bardzo dziwna nazwa firmy, no ale Gary Gygax generalnie miał problem z nazywaniem rzeczy. Em, No dobra, to zacznijmy od tego, dlaczego to jest takie legendarne. Wśród innych dzieł tych samych autorów warto wymienić fenomenalny, znaczy będący fenomenem Dragonlance. Takiego chwała chyba troszkę zbladła ostatnimi czasy, chociaż wydano suplement do piątej edycji Dragonlance, ale w edycji drugiej, w Advanced Dungeons and Dragons, na pewno było to dużo głośniejsze, no ale my nie o tym. My to temat na może kiedyś, natomiast dzisiaj Ravenloft. Dlaczego to było takie genialne? Dlaczego w dawnych czasach ten moduł, ten scenariusz był wskazywany jako jeden z najlepszych, najbardziej no, przełomowych? Po pierwsze, wprowadzało to klimat horroru do Dungeons and Dragons, co samo w sobie było dość przełomowe i ciekawe, bo faktycznie to jest horror, co ciekawe, i tutaj już schodzimy troszkę w głąb teorii narracji, mamy tutaj aktywnego antagonistę, co w scenariuszach do R P G papierowych nie jest wcale czymś oczywistym. Tutaj nie, nie chodzi tylko o to, że mistrz gry mógł tego mm, złego, no, złym jest wampir, tak to domyślamy się, um, tu jest zresztą na okładce widoczny, e, czyli hrabia, książę, Count Strahd von Zarovich, no ładne imię. Pamiętamy o nim do dzisiaj, jeszcze w piątej edycji wraca do nas, nawet dwa lata temu na Free R P G Day wydano jego figurkę, no ale to znowu nie o tym. Nie chodzi tylko o to, że mistrz gry mógł aktywnie tego wampira gdzieś tam wtykać i tak dalej, no bo to może robić mistrz gry w każdym scenariuszu. Tutaj natomiast mieliśmy mechanizmy tabelki, które jakby sterowały tym wampirem, że mistrz gry mógł nie tylko nim sterować, ale mógł się też od modułu dowiedzieć, co robi wampir. Tak? I można było to rozegrać kilkukrotnie, bo te poczynania wampira, jego cele, miejsce, gdzie był ukryty, to w jaki sposób będzie działał oraz to, gdzie znajdują się artefakty, czyli przede wszystkim ten słoneczny miecz, którym można go unicestwić, czy no raczej który dobrze sobie radzi z krojeniem go. Te wszystkie rzeczy były w losowych miejscach i moduł sugerował nam, żebyśmy przed grą użyli tych wszystkich tabelek i ułożyli sobie coś w rodzaju tarota albo pasjansa. No ale chodzi o przewidywanie przyszłości, więc może tarota. Mieliśmy to zrobić za pomocą zwykłej talii kart, ona nie była tutaj dodana. Tam jest wzmianka, no jeżeli nie macie zwykłej talii kart, to użyjcie kostek i można było rzucać na te tabelki kostkami. Natomiast no, no, definitywnie ciekawiej robiło się to kartami.
E, no i wtedy przewidywaliśmy, gdzie wampir jest ukryty, jakie ma cele, gdzie są poukrywane te różne artefakty i tak dalej. Spoko. No i teraz gra mówi nam tak, jeżeli gracze nie skorzystają z pomocy, no właśnie tutaj pojawia się słowo Gypsies, potem zmieniono w kolejnych edycjach, powstał lud specyficznie wymyślony dla Ravenloftu, nazywany Vistani, więc ja może już się będę posługiwał tym sformułowaniem, ale tam była wróżbitka, Madame Ewa, która <clears throat> mogła nam powróżyć. I teraz, jeżeli gracze nie dotrą do niej albo nie skorzystają z jej usług, to to, co mistrz gry zrobił przed grą, jest prawdą. Natomiast, czyli te artefakty są ukryte tam, gdzie wylosowaliśmy przed grą. Ale jeżeli gracze skorzystają z pomocy Madame Ewy, to wtedy układamy im tego tarota na żywo podczas sesji i to jakby nadpisuje to, co zrobiliśmy wcześniej. Bardzo ciekawy pomysł, zwłaszcza kiedy już się dowiemy, że lud Vistani współpracuje z, ze Strahdem i raczej Madame Ewa nie życzyła nam dobrze. No ale to inne sprawy. No dobrze, to teraz jeżeli chodzi o jakość wydania, są mapki, są przepiękne ilustracje, chociaż to jeszcze czasy, kiedy te moduły były czarno-białe i tak dalej. Karty, jak już mówiłem, kart nie dostaliśmy. Karty pojawiły się dopiero w piątej edycji w formie tak zwanej talii Taroka. Tak, no, taroka, tarota, nie? Bardzo podobne słowo. To również ukazało się po polsku, ja niestety mam tylko wersję po angielsku, znaczy nie żeby to było ważne, w środku są obrazki. Natomiast ten pomysł został rozwinięty. Potem w drugiej części Ravenloftu pojawił się jeszcze ciekawy sposób wróżenia z fusów, ale to do tego też zaraz dojdę. Natomiast najpierw dokończmy to. Co tutaj zestarzało się dobrze? No to wszystko, co wymieniłem. Ciekawy antagonista, sposób randomizowania setupu, tak, ustawień gry, że za każdym razem to może być zaskakujące troszkę nawet dla mistrza gry. Co zestarzało się źle? No na litość pańską to jest Advanced Dungeons and Dragons. W drugiej części tej kampanii, często nie jest kampania, w drugiej, Ravenloft dwa był taki moduł po prostu. W nim znajdujemy wyjaśnienie, co to jest THAC o, czyli To Hit Armor Class zero. Jeżeli wiecie, o czym właśnie powiedziałem, o co chodziło, to właśnie przed waszymi oczami wyświetliła się ta kosmiczna matematyka, którą trzeba było opanować, żeby grać w Advanced Dungeons and Dragons. Kolejna sprawa jest taka, że to ostatecznie pomimo wszystkich mm, swoich zalet jest Dungeon Crawl. Tak, musimy, łazimy po prostu po zamku Ravenloft, przeszukujemy go od piwnicy po najwyższe wieżyczki. No jeżeli ktoś lubi Dungeon Crawl, to da się to przetłumaczyć, przepisać na Na język piątej edycji, na matematykę piątej edycji i sobie w to zagrać. Natomiast jeżeli chcielibyście zagrać w odświeżoną wersję tego, no to powiem tak, twórcy też zauważyli, że nie zestarzało się to specjalnie dobrze i wydali Curse of Strahd, czyli Klątwę Strahda do edycji piątej, która jest o wiele bardziej rozbudowanym, uwspółcześnionym modułem, rozwiniętym o te elementy lorowe i roleplayowe. Także mamy okazję naprawdę poczuć, że jesteśmy w tym świecie. No i wreszcie kolejna sprawa jest taka, że no, to jest Dracula, po prostu. Tak, to nie, nie ma, nie ma czego ukrywać. Jest wampir, który był zakochany. To Strahd kochał Tatianę, która pokochała jego brata, Siergieja. Piękne imiona dobrane tutaj idealnie. <clears throat> Jestem pewien, że dla Amerykanów to jest o wiele barwniejsze niż dla nas. Strahd zabił Siergieja, przez co Tatiana popełniła, no to słowo, którego na YouTube nie wolno wypowiadać i tak dalej. I historia się, a teraz ich duchy powracają, by ponownie się zjednoczyć. Romantyczne, wampiryczne, straszne, no i niestety mechanicznie obecnie, no, powiem szczerze, wolałbym to zjeść niż to prowadzić.
Czyli nie, nie zadaję pytania, czy jeszcze w to grasz.
Nie, nie, na pewno nie. Natomiast y, mniej znana jest, no to nie jest kontynuacja, ale nazwijmy to dwójeczka, czyli Ravenloft dwa. Tutaj już taka bardzo sugestywna okładka, to lata osiemdziesiąte obfitowały w mocne treści.
Nie krępowali się też.
Nie krępowali się i tutaj z kolei zamiast tarota pojawia się mesmeryzm, czyli wróżenie poprzez hipnozę. O wow! Jest to naprawdę bardzo pomysłowa rzecz. Pojawiają się też, pojawia się też postać alchemika, który rozszczepił swoją osobowość i tym sposobem stworzył, no właśnie, tu nie pada słowo wampir, tylko creature. Stworzył stworzenie, istotę, która nazywa się no, Strahd von Zarovich, jak, jak żeby inaczej, nie? Dobrze, to prawdę powiedziawszy, jako jest to też o wiele dłuższe, bo tamten moduł miał około trzydziestu stron, ten ma ich już ponad pięćdziesiąt, jest tu dużo więcej treści i fajnych postaci, chociaż jest delikatne odstępstwo od dedekowego klimatu, bo mamy wrażenie, że to się dzieje w czasach wiktoriańskich i tak to wszystko tam wygląda. Natomiast pomysł na horror w Dungeons and Dragons okazał się bardzo płodny i z czasem dostaliśmy cały setting Ravenloft do Advanced Dungeons and Dragons, który był wielkim sukcesem i rozwijano go potem w każdej kolejnej edycji. No tutaj warto by wymienić na przykład edycję trzecią, Expedition to Castle Ravenloft, które z czasem doczeka, to już bardzo rozbudowane w porównaniu z poprzednimi modułami, które z czasem doczekało się wydania planszowego.
Oj tak.
O nim dzisiaj nie będę nic mówił, bo Radek już pewnie się niecierpliwi. Może kiedyś o, ty, o tych grach, o tej serii pogadamy, bo tych gier ukazało się całkiem sporo. Natomiast wreszcie na koniec. Czy coś z tego, co wypączkowało z tej pier- pierwotnej mm, kreacji Tracy'ego i Laury zostało do dzisiaj? No tak, został Curse of Strahd, który ukazał się również po polsku jako Klątwa Strahda, czy Strada, no nie wiem jak to wymówić. I to bardzo polecam. Jest to zresztą dość powszechnie uważane za jeden z najlepszych, a być może nawet najlepszy moduł do piątej edycji. Ukazało się to też po polsku. Po polsku jest raczej już nie do kupienia, poza second handem. Po angielsku też osiąga już dość wysokie ceny, więc jeżeli chcielibyście coś takiego mieć w swojej kolekcji, to powiedziałbym, jest to ostatni dzwonek, a moim zdaniem naprawdę warto, bo jest to dojrzała, przemyślana wersja, wydanie Ravenloftu na języku piątej edycji. Obecnie mamy wznowienie piątej edycji, czyli tak zwane pięć E dwa tysiące dwadzieścia cztery. Naprawdę mogli wymyślić jakąś mądrzejszą nazwę, nie wiem, co było złego w pięć kropka pięć. No ale tak wyszło. No zobacz, na razie zapowiedziano, yy, pojawił się pierwszy dodatek ze scenariuszami o smokach, niezbyt udany, yy, i zapowiedziano pierwszy setting, którym oczywiście jest Forgotten Realms, jak żeby inaczej. Liczba stron w zapowiedzi jest imponująca, ciekaw jestem jak to będzie. Zobaczymy, czy doczekamy się też czegoś wampirzego, horrorowego do najnowszej edycji Dungeons and Dragons. Tym samym ja już kończę. Idea Ravenloftu zestarzała się przepięknie. Sam moduł, not so much.
No, Łukasz wam przed chwilą przedstawił ideę rzeczywiście, która nie zestarzała się aż tak dobrze. Ja mam trochę inny temat. Jest to gra, którą ogrywałem ze swoimi sąsiadami jeszcze z czasach, w czasach podstawówki, więc to było naprawdę dawno temu. I mam tutaj na myśli Vigilante osiem. To jest gierka, która docelowo przede wszystkim wychodziła na PlayStation jeden, aczkolwiek doczekała się kilku różnych portów, tak? Między innymi tak specyficznego jak ten na Game Boy Color. Wolałbym to zakopać, gdyby nie to, że jest dużo warte, bo to jest <laughs> karygodne, co oni zrobili. To wyszło w dziewięćdziesiątym ósmym, tak, dziewięćdziesiąty ósmy rok później doczekała się nawet kontynuacji Second Offensive, bo rzeczywiście okazało się wielkim hitem i trafiło też na Nintendo sześćdziesiąt cztery, więc to są takie fajne kąski, smaczki, ale czemu odniosło sukces? No wiecie, gry, który, w których jeździsz samochodami i się strzelasz w tamtych latach, to było całkiem spoko motyw.
Co ma się nie podobać?
No właśnie, co ma się nie podobać. Zresztą wtedy też brylowało Twisted Metal i to był tytuł głośniejszy na pewno, więc jeśli nie kojarzycie Vigilante osiem, to prawdopodobnie Twisted Metal kojarzycie, szczególnie, że doczekał też się edycji nawet serialowej, tak?
Mhm.
Którą możemy teraz na serwisach streamingowych oglądać.
To jest swoją drogą taki gatunek, który mocno zniknął nam z radaru, nie?
Mhm.
To strzelane wyścigówki.
Niestety.
Kiedyś było tego całkiem sporo.
No Interstate siedemdziesiąt sześć to też była kozacka gierka przecież.
Mhm.
No i kontynuacja notabene.
No ja wspominam Revolt. To się jeździło takimi zabawkowymi samochodzikami, ale też się strzelało w siebie rakietkami, piorunkami i tak dalej.
O tak.
To było też urocze.
Tak, rzeczywiście to wygląda dobrze, nawet jest na mojej liście gier do kupienia i planuję się ją nabyć w tym miesiącu, więc być może o tym też coś nakręcimy. No ale czemu wybrałem akurat Vigilante osiem i czemu uważam, że się dobrze zestarzało?
A zestarzało się moim zdaniem całkiem dobrze, chociaż tutaj taka ciekawostka dla Was. W dwa tysiące ósmym roku pojawiła się kontynuacja, właściwie remaster, który trafił docelowo na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Więc jeśli z jakiegoś powodu ta stara grafika, którą tutaj mamy, oczywiście pokażę Wam przebitki, nie przemawiała do nas, no to jak najbardziej możecie przeskoczyć do tej wydanej w dwa tysiące ósmym roku gry, która wyglądała naprawdę nieźle i grało się w to do tego stopnia spoko, że ja bardzo chętnie nawet teraz bym zagrał zresztą, a grałem ze swoimi znajomymi całe dziesiątki godzin.
Mhm.
<clears throat> No, wracając do tego, czemu tak właściwie wybrałem to Vigilante osiem. Jak już, jeśli jesteście z nami dłużej, to wiecie, mam nadzieję, że lubię gry kanapowe i lubię ogrywać dany tytuł z kumplami, najlepiej rzeczywiście w jednym miejscu. No i Vigilante osiem to jest jedna z tych gier, która przede wszystkim była stworzona do konkurencji, tak? Czyli mamy rywalizować ze sobą. To jest oczywiście jest tryb takiej klasycznej historii, pewnie, jasne, możemy tak zagrać. Aczkolwiek no przede wszystkim to chyba mamy frajdę, kiedy strzelamy do swoich znajomych. A frajdy było dużo, szczególnie, że tam było udostępnionych aż dwanaście różnych pojazdów i każdy z tych pojazdów miał też swoje ulti tak zwane, tak? Czyli ten cios jakiś finalny, który rzeczywiście rozwalał wszystko dookoła. W samej historii Vigilante osiem, wiecie, rozwałka w fikcyjnych latach siedemdziesiątych gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych. To dlaczego uważam, że to się godnie zestarzało? A naprawdę uważam, że się godnie zestarzało. Głównie z tego względu, że ta gra, mimo tego, że nastawiona była przede wszystkim na typową młóckę, no nie oszukujmy się, po prostu katowaliśmy naszych przeciwników, no to miało bardzo dużo elementów, których teraz w grach już brakuje.
Mhm.
Tam mieli taki, wiecie, bardzo pikantny, ostry humor, więc te gagi tam były na porządku dziennym i było ich dużo i cały czas ktoś się z kogoś śmiał.
Mhm.
No w tych czasach to się wydaje właściwie nie do pomyślenia. Przy tej popularności, no wiecie jak jest, tak? No obejrzyjcie, wejdźcie na Netflix.
No zagrajcie w najnowsze Saints Row, tak?
No.
Powiedzieć o tym, że humor w tej grze jest wymuszony, to nic nie powiedzieć.
No właśnie, takich przykładów jest pewnie dużo więcej, zresztą nie będziemy wchodzić w filmy, ale ostatnio Łukasz oglądał pewien film, który no, miał być śmieszny, a niekoniecznie był, no, <laughs> ale widzicie jego minę. E, więc tak, po pierwsze,
Kto mi odda godzinę dwadzieścia mojego życia? To był hint swoją drogą.
to okej. Po pierwsze, świetna rozgrywka dla jednej osoby lub dla grup. Po drugie, no te gagi, humor, w ogóle klimat. Po trzecie, mapy były strasznie fajnie skonstruowane, tak że każda różniła się mocno od drugiej. Miały też takie elementy ruchome, czy nie wiem, jakieś e, latające samoloty, które jeszcze to urozmaicały. Więc to są trzy elementy, które wtedy już były świetne i dalej są. Jedyną wadą, którą bym pewnie powiedział, to jest jednak to, że graficznie to się zestarzało źle. I tak jak powiedziałem wcześniej, no nie każdemu się to spodoba z tego oczywistego względu, że te kwadraciki, no Kole w oczy niestety.
Ale na pececie współczesnym, znaczy nie mówię o emulacji, bo to pewnie by się udało, ale nie zagramy w to na Steamie czy na Gogu, trzeba mieć PlayStation jeden, nie?
E, tak, tak, trzeba mieć.
Mhm.
No problem też był taki, że kiedy w dwa tysiące ósmym roku pojawiła się ta wersja arcade, o której opowiadałem, czyli trafiła na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i trafiła do usługi live, no teraz w Xboxa trzysta sześćdziesiąt też już tak raczej no nie zagramy sobie.
No nie jest to konsola, którą kupimy w każdym markecie.
No właśnie, natomiast no, ja wam gorąco polecam, bo jest mnóstwo zabawy i też warto pamiętać, o czym ja nie wiedziałem za dzieciaka, dowiedziałem się o tym dopiero wiele, wiele lat później, kiedy zagrałem w to na nowo i przeszedłem kampanię. Tam każdy samochód, niejako samochód kierowca, zależy jak to patrzeć na to, ma inne zakończenie, więc warto tą gierkę przechodzić te dwanaście razy i poznawać historię tych dwóch gangów trochę lepiej, szczególnie, że te historie wcale niekoniecznie kończą się dobrze, tak jakbyśmy chcieli w momencie przejścia gry, więc to też jest taki kolejny smaczek, który można by dodać do tej puli dobrych, tak, dobrych punktów dla, dla podsumowania tego.
Hmm. Mhm.
Są oczywiście wydania gorsze i to z Nintendo sześćdziesiąt cztery nie przyjęło się tak dobrze, a to, o którym też już mówiłem, to jest prawdziwa aberracja i chociaż można było grać przez ten system linkowy, tak, na Game Boyu, to jest to koszmarna gra.
No, wszystkie troje dzieci w Japonii, które miały to, ten gadżet, na pewno w to grały.
Tak. Dokładnie tak, ale wiecie, to jest, to jest fajna ciekawostka, to jest akurat smaczek bardziej niż, ja to traktuję oczywiście jako smaczek bardziej niż jako grę, e, aczkolwiek nie wiem, jakim cudem można było z tego zrobić port tak skrajnie inny, no bo ja też oczywiście pokażę wam przebitki, ale ta gra tutaj wygląda zupełnie inaczej, no też się nie ma co dziwić, jednak Game Boy nie miał zbyt dużej mocy obliczeniowej, ale też nie wiem, co za mózg wpadł na to, żeby to naprawdę wydać.
Mhm.
E, A nie sprzedało się praktycznie w ogóle, jak się można domyślić, więc zdobycie teraz tej fizycznej wersji tego do, dodatkowo w takim stanie, no to no w Polsce prawdopodobnie nie znajdziecie, być może się wam uda na eBayu, jeśli poszukacie przez x miesięcy. No ale kończąc, czy uważam, że się godnie zestarzało? Tak, jak najbardziej, szczególnie, że ja nie mam problemu z gorszymi grafikami w grze, nie przeszkadza mi to, zresztą wychowałem się na takich grach, więc to też pewnie jest jakiś atrybut.
Mhm.
A jeśli chciałbym pograć coś nowszego, to rzeczywiście wskoczyć sobie na arcade do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc z mojej strony mocno, mocno na plus. Także odbijam trochę piłeczkę, bo u Ciebie nie poszło, u mnie trochę, trochę lepiej.
To znaczy Ravenloft jako koncepcja jest dalej żywy, tak? I dalej chętnie w to gram i, i dalej chętnie bym prowadził taką kampanię. Natomiast no, na pewno nie ten pierwszy, najstarszy moduł, bezwzględnie trzymając się zasad, bo no, nie, nie chcę, może pokażemy to na przebitkach, ale to momentami wygląda jak podręcznik do matematyki, tak?
Mhm.
Są mnóstwo tabelek, cyferek i tak dalej.
No to tym byś mnie chyba nie kupił, niestety.
No raczej nie. No dobra. Tymczasem macie od nas kolejne dwie stare gry.
No, czekamy też na wasze komentarze.
I sugestie.
Oczywiście dajcie znać, no właśnie, no bo pewnie jest spore prawdopodobieństwo, że graliśmy w gry, które wam chodzą po głowie i może warto byłoby je odkopać, sprawdzić, jak się zestarzały. Bardzo chętnie wam taki materiał przygotujemy.
Jasne, a tymczasem trzymajcie się.
Do zobaczenia.